Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem amerykański gin Aviation American Gin 42%. Fajna butelka, muszę powiedzieć. Zbytnio tu nie piszę nic, jak widzicie. W każdym razie marka jest... Znaczy gin jest produkowany w Idaho? Oregon. Oregon. I część tego, no, firmy jest własnością aktora Ryana Reynoldsa, znanego jako Deadpool. <laughs> Tak. Ale większość jest oczywiście własnością Diego, która ma niesamowite portfolio. Niemniej jednak jest on twarzą, Ryan Reynolds jest twarzą tego ginu, bo zakochał się w nim i kupił część udziałów. No i go reklamuje. Co poza tym? Jest to amerykański gin. Nie ma takiego nacisku na zawartość jałowca. Jest oczywiście, bo inaczej by nie był ginem, ale nie jest on na głównym miejscu. Jest, ale gdzieś z tyłu. Przynajmniej z tego, co czytałem. No i tak jest w aromacie, wiecie. Jest jałowiec, ale jest też dużo innych ciekawych przypraw tutaj. Ha. Ja bym stawiał na lukrecję, na miętę. Normalnie. Natomiast wiem, że no, nie ma zbyt dużo tego i jeśli chodzi o zasyp. Nie. Tam użyli anyszku, tam użyli lawendy, kolendry. Także, ale te aromaty są inne. To, co mi przychodzi do głowy, to jest właśnie lukrecja i mięta.
No ale jest tak trochę kwiatowo. Niemniej jednak jakieś cytrusy są. Jest jałowiec. Jest przyjemnie, lekko słodkawo. No naprawdę przyjemnie. Jest bardzo, bardzo taki przyprawowy, a mniej jałowcowy. Dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie. Delikatny i bardzo przyprawowy. Delikatny i bardzo przyprawowy. Jest mocny. O, fajne rozgrzewanie teraz w przełyku. Troszkę nutek właśnie takich palonych, pieprzowych, alkoholowych, ale jest na tyle słodycze w tym ginie, chociaż jest wytrawny, że naprawdę uchodzi to. Poza tym jest naprawdę przyprawowy. Ja bym powiedział, że w tej chwili już tak na spokojnie, po tym pierwszym łyku, już że jest trochę takiego ziela angielskiego. No jest tam anyżek, ale bardziej ziele angielskie. Właśnie ta mięta, lukrecja, to mi przychodzi na myśl. No ale nie wiem, w składnikach są lawenda, kolendra, dwie skórki różnych pomarańczy. Ale naprawdę wiecie co? Warto spróbować, pogłowić się, co wam przychodzi do głowy, czując te smaki i aromaty. Bo naprawdę to jest zagwozdka. Bardzo fajny, pięknie wchodzi. No i jak sobie poglądacie reklamę z Ryanem Reynoldsem, to sporo fanu. Na pewno jest przyjemnie. No i przyjemnie jest go pić. Zdecydowanie. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podobał mi się ten gin, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers.